Dźwignąłeś mnie przeto z owej choroby i uzdrowiłeś syna służebnicy swojej w ciele tymczasem, abyś mógł mu potem dać lepsze zdrowie i pewniejsze. Także i w Rzymie utrzymywałem wtedy stosunki z owymi fałszywymi i oszukańczymi świętymi nie tylko ze słuchaczami, do których należał i właściciel domu, gdzie chorowałem i wyzdrowiałem, ale również i z tak zwanymi wybranymi. Jeszcze bowiem ciągle żywię przekonanie, że to nie my grzeszymy, lecz grzeszy w nas jakaś inna, nie wiem jaka natura. I pochlebiało to mojej pysze, że jestem bez winy. I gdy popełniałem coś złego, nie przyznawałem się do tego, ażebyś uzdrowił duszę moją, skoro zgrzeszyła przeciwko Tobie. Ale zwykłem zrzucać z siebie winę i obarczać nią to coś, co będąc ze mną złączone, nie byłoby mną. W rzeczywistości jednak ja stanowiłem całość, tylko moja nieprawość rozdzielała mnie przeciwko mnie samemu i grzech mój był tym trudniejszy do wyleczenia, że nie poczytałem się za grzesznika. Cóż to za przeklęta była niegodziwość chcieć, żebyś ty raczej, Boże Wszechmogący, był przekonany we mnie na moją zgubę, niż ja zwyciężony przez ciebie dla mojego zbawienia". Jestrześ bowiem nie postawił straży ustom moich i drzwi wstrzemięźliwości wokół warg moich, aby się moje serce nie skłoniło ku słowom złośliwym dla usprawiedliwienia grzechów wraz z ludźmi dopuszczającymi się nieprawości. też obcowałem jeszcze z ich wybranymi, nie spodziewając się już jednak, ażeby w tej fałszywej nauce mógł jeszcze coś uzyskać. Postanowiłem trzymać się jej, o ile nie znajdę czegoś lepszego, ale już wtedy ustosunkowałem się do niej ozięblej i obojętniej.